Hej, przed Wami książka Zachwyć się pana Marcina Fabiańskiego. Pozycja jest od wydawnictwa Znak.pl i tak się cudownie przedstawia. Premierę miała w tym roku 26 stycznia. I zaczniemy tutaj od cytatu. Nuda nie istnieje sama w sobie. Jest skutkiem chwilowego otępienia, czyli błędem w sztuce dawania uwagi. Jakość naszych doznań i emocji oraz klarowność myślenia zależą od tego, jak dajemy uwagę. To ona kreuje świat, w których żyjemy. I słuchajcie, więc może zacznę od początku i powiem Wam, że jak widzicie, książka jest troszeczkę mniejsza od innych przeciętnych lektur. Jest tak jakby tutaj węższa, tutaj krótsza. Aczkolwiek powiem Wam, że w środku czyta się całkiem szybko, gdyż styl jest tak dosyć wypośrodkowany, więc wychodzi na to, że treści jest tutaj naprawdę mało. I tak wszystkie ważne myśli, czy też sentencje są tutaj w książce pogrubione. Ja Was tutaj przybliżę, widzicie? Także wszystko to, co jest najważniejsze, będziecie mieli zawsze inną czcionką, co jest mniej ważne, będzie taką malutką, nawet niepogrubioną. I powiem Wam, że co mogę powiedzieć? Tutaj autor chce nam przetłumaczyć, jakby może nawet bardziej wytłumaczyć pewne schematy. No i w ogóle nawet jeżeli chodzi o cały styl autora, to powiem Wam, że jakoś tak kurczę do mnie nie dotarł. Ja już czytałam jego inną książkę i powiem Wam, że jakoś tak była bardziej zrozumiała. Tutaj on stara się jakby tak zachować jakość swoich wypowiedzi, pokazać, że jest może na wyższym szczeblu intelektualnym i kiedy tylko zechce, może używać naukowego żargonu. Jak sam nam tutaj zwraca uwagę, ta książka została napisana przez wcześniejszą sieć niezliczonych strumyków doświadczenia. Przeczytamy o tym, jak poprawnie medytować i jak w ogóle się do tej medytacji zabrać, przygotować, bo to nie jest tak, że ja stwierdzam, dobra, dzisiaj medytuję. Do tego jednak trzeba się przygotować. I wszystkie te kroki będą tutaj bardzo szczegółowo opisane. Jest to łatwe do zrozumienia i zastosowania, ale tylko dla tych osób, które no moim zdaniem nie są nadpobudliwe. Bo osoba, która wciąż jest w ruchu, nie wytrzyma tak długiego siedzenia bez ruchu. Ktoś powie, że jest ono bezczynne, ale autorowi chodzi o to, żeby właśnie wkraczając w pole medytacji, wyciszyć się na tyle, by pozostawić swoje myśli, odczucia i calutki dotychczasowy chaos poza obszarem medytacji, jakby poza waszym ciałem, by całkowicie oczyścić się ze zbędnych smagań nie tylko naszego ciała, ale i naszego mózgu. Musicie jednak wiedzieć, że nie da się jej przeprowadzić na siłę, bo nikt nikogo nie zmusi, żeby ktoś siedział i nagle pyk, przestał myśleć. Tylko człowiek całkowicie gotowy, by w ogóle tego spróbować, ma szansę tutaj powodzenia.
Prawdę jednak napisał, że właśnie poprzez takie oczyszczenie się ze złych emocji, stresu, tego całego zgiełku dnia codziennego, nasz świat naprawdę wygląda inaczej. Dla niego medytacja to jest coś takiego, jakbyście po prostu siedzieli, wszystko to, co jest złe, wasze złe myśli, odczucia, nawet te choroby, które zaprzątają waszą głowę, odeszły i po prostu uwolniły ciało i dały taki spokój. I powiem wam, że przez jakiś czas nawet czytając tą książkę można odnieść się do tego, że no dobra, przeczytam ją większą połowę, odstawiłam ją na bok i tak sobie myślę, mówię, kurczę, faktycznie, no nie medytuję w tym momencie, ale jakoś tak to zaczęłam odczuwać, że jakby to było, mówię, a spróbuję sobie, nawet leżąc tam po cichu, mówię, dobra, zobaczę jakby to było, ogarnąć od tego wszystkiego bałaganu i nie myśleć. I powiem wam, że tak sobie właśnie zostawiłam to na bok i tak sobie myślę, tak sobie oddycham. I nagle zaczęłam zauważyć, że mówię, dobra, tu na moim suficie coś tam się stało, tutaj coś bym mogła może takiego zrobić, tak jakbym była w tym samym pokoju, ale zaczęłam go w ogóle widzieć inaczej. Potem zeszłam na dół, przyszłam do dzieciaków i zaczęłam jakby tak wsłuchiwać się w to, co mówią, obserwować ich gesty, ich zachowania, to, co się dzieje wokół mnie i powiem wam, że naprawdę jakbym weszła do takiej szklanej kuli, gdzie jest równoległy świat i nagle zaczęła go postrzegać trochę inaczej. To było takie bardzo dziwne doświadczenie, ale powiem wam, że bardzo ciekawe. Myślę, że z pewnością nieraz je po prostu powtórzę. Jak mówię, nie miałam takiej samej pozycji jak tutaj, że och, teraz siedzę, nogi i takie aum, wyciszycie. Nie, to w ogóle u mnie nie weszło w grę, bo jak tylko zaczęłam sobie robić aum, to już w tym momencie miałam dosyć i chciało mi się śmiać. Ale wyrzuciłam ze swojego ciała właśnie wszystkie myśli, wszystkie zmartwienia i naprawdę zrobiło mi się lżej. Także prawdą jest tutaj, że można się oczyścić z tych wszystkich rzeczy, tylko po prostu trzeba tego chcieć. Trzeba spróbować, bo nikt na siłę nam nie powie mężu, siadaj przy mnie i oddychamy. On się na mnie spojrzy jak na nienormalną. No. Także ktokolwiek chce, musi po prostu... Nie, ktokolwiek chce spróbować, może, nie musi, bo tu książka nie mówi, że musicie. To książka przedstawia Wam, że możecie coś takiego doświadczyć i zobaczyć, czy to dla Was się też sprawdzi, czy Wam się nada, bo wiadomo, nie wszystko jest dla wszystkich. Okej, bo za bardzo się tutaj zacznę już zachwycać nad tą książką, jak tu piszę, zachwyć się. Oczywiście nie ma u mnie wysokiej punktacji, dałam jej chyba 8 bodajże, bo no nie ze wszystkim się zgadzałam i właśnie troszeczkę mnie ten taki żargon, taki bardzo naukowy denerwował, bo za bardzo nie mogłam się skupić na tym, co próbuje mi powiedzieć, tylko na słowach, które chce mi przekazać, a ja starałam się zrozumieć, o co mu chodzi. <laughs> Także trochę się tutaj zapałętałam, ale na szczęście było to tylko w innych druczkach, a to wszystko na takim ciemniejszym drukiem było tutaj wyjaśnione, jak poprawnie to wszystko zrozumieć. Także niemniej jednak książkę przeczytałam i jestem z niej zadowolona. Ogólnie wpłynęła na moje życie i myślę, że pozostanie ze mną na długo.
Okej, to ja już się z Wami żegnam. Pa, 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 pa.